Jak Cię widzą mężczyźni? Zastanów się proszę, którą kartę chciałabyś wybrać, żeby się dowiedzieć, jak Cię mężczyźni postrzegają. Grupa pierwsza, druga, trzecia. Jeszcze trzy karty. Po trzy karty. Jeżeli już wybrałaś, jest to jedyneczka, to ten rozkład jest dla Ciebie. Jedynka. Jak Cię widzą mężczyźni? Na pewno Cię widzą, na pewno Cię widzą, że jesteś bardzo kobieca, taka delikatna. Możliwe, że jesteś spod znaku wagi. Możesz być również niezdecydowana. Możesz być niezdecydowana i troszeczkę ich zwodzić, tak to oni mogą odczuwać. Widzę, że tutaj jest... Mm, możesz na nich bardzo mocno oddziaływać, działać, ale właśnie tak oni to czują, że to ty tutaj wiedziesz prym, to ty ich tak jakby wodzisz za nos. Być może kiedyś w przyszłości zdarzyło ci się mocno zakochać i być dla mężczyzny tak, taką... Mm, on był dla ciebie tym najważniejszym, ale teraz raczej widzę, że ustawiłaś się na takiej pozycji, tak jakby inne rzeczy były dla ciebie bardziej ważne niż, niż związki, niż relacje z mężczyznami i to ich może troszeczkę frustrować, bo oni nie wiedzą, jak do ciebie podejść.
Tak jakby już sobie ułożyłaś życie. Owszem, nie stronisz od mężczyzn, ale... I, i, i tutaj widzę, że nie stronisz od mężczyzn, przyciągasz ich do siebie, ale właśnie się za bardzo nimi nie zajmujesz, w takim sensie, że nie myślisz za bardzo o jakichś związkach, o romansach. Możesz być dla nich takim niedoścignionym marzeniem, że nie mogą ciebie mieć, ale podziwiają z daleka. No, jesteś w ich umysłach. Mogą o tobie myśleć. Podoba im się na pewno twoje ciało, twoje włosy, twoja niedostępność. Dla twoich partnerów z przeszłości być może wciąż jesteś taką osobą, o której często myślą. No, niektórzy widzę, że zatracili się. Zatracili się, jak byli w związku z tobą. Tak ogólnie mówiąc, piękna kobieta. Jesteś piękną kobietą, ale niedostępną dla nich. Dobrze, dzięki. Dwójeczka. Jak ciebie widzą mężczyźni? Jak widzą ciebie mężczyźni? Widzą ciebie jako bardzo inteligentną kobietę, z którą ciężko jest e, tak jakby mm, wygrać w takich argumentach. Jeżeli oni coś, mm, coś ci powiedzą, nawet we flircie, ty jesteś lepsza, ale w taki właśnie mm, fajny sposób, taki delikatny. Nie jesteś pruderyjna na pewno. Potrafisz być ostra. Myślę, że też lubisz wchodzić w romanse. Lubisz być adorowana. Lubisz, jak się dzieje. Nie lubisz nudy. Być może lubiłaś zmieniać mężczyzn. Powiedziałaś, że masz powodzenie.
No, widzę, że jesteś bardzo namiętną kobietą. Jeżeli już jesteś żoną, to widzę, że możesz tam wprowadzać różne urozmaicenia, bo ty nie potrafisz się nudzić, ty nie chcesz się nudzić. Ty chcesz, żeby tam był ogień. Trochę właśnie potrzebujesz tej ostrości, właśnie tego, tej adoracji, ale też takiego ciekawego spędzenia czasu. Nie taki zwykły, zwykłe po prostu spotkanie, które nic u ciebie nie wniesie, które jest takie nijakie, nie, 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 tego nie lubisz. Takim mężczyznom nie dajesz drugiej szansy. Ty jesteś namiętną osobą i pokazujesz, co lubisz. Nie wstydzisz się tego i właśnie możesz troszeczkę ich szokować i się czują <laughs> przy tobie jak głupcy czasami, bo możliwe, że wcześniej nie mieli takiej kobiety jak ty. Że ty potrafisz i powiedzieć, czego chcesz, i pokazać, i zrobić. I to może być dla niektórych mężczyzn szokujące, a dla takich bardziej pewnych siebie to może być wręcz takie wow, fajna, fajna kobieta. Taką zawsze chciałem mieć. A tak ogólnie mężczyźni, jak na ciebie patrzą, to widzą pewną siebie kobietę i być może nawet ich onieśmielasz, wstydzą się do ciebie podejść. Bo ty jesteś bardzo komunikatywna, otwarta. No dobrze. Dziękuję. Trójka. A jak ciebie widzą mężczyźni? No niektórzy mogą cię widzieć jako dobry materiał na żonę i wiedzą, że z taką żoną nie będą się nudzili. To jest taka kobieta, która... Mm, jesteś kobietą, która jest bardzo uczuciowa, namiętna.
Wierna. I też szukasz takiego swojego dopełnienia, tego partnera takiego docelowego. Ty nie jesteś osobą, która chętnie by wchodziła w różne związki. Nie, właśnie tu jest taki romantyzm, taka, taka duchowość, takie duchowe połączenie z drugą osobą. Cielesne, ale dla ciebie cielesność jest duchowa. Bo ty wiesz, czym się wymieniasz, jaką energią z mężczyzną i ty to rozumiesz, że to jest ważne, jakiego mężczyznę wpuszczasz do swojego życia. Jest tam dużo zabawy, radości takiej. No, widzę, że jesteś kobietą, która nie jest dla wszystkich. Możesz być przez część mężczyzn wręcz niezauważana, bo ciebie nie interesują flirty. I dlatego dopiero przy bliższym poznaniu albo poznaniu mężczyzny gdzieś mm, w jakimś miejscu, które cię bardzo interesuje i jego też, gdy macie wspólne hobby jakieś, jakąś pasję, to wtedy taki mężczyzna może w tobie dostrzec właśnie tą, tą niesamowitą kobiecość. To takie szczęście, które miałby, mógł mieć z tobą. Ty możesz się oddać mężczyźnie, ale właśnie takiemu, któremu zaufasz, bo dla ciebie to coś więcej. Bardzo szanujesz swoje ciało. To jest, twoje ciało jest dla ciebie świątynią. Chcesz być właśnie połączona taką prawdziwą więzią. Chcesz, żeby to było takie twoje spełnienie. Bycie, bycie z mężczyzną jest dla ciebie taką, takim jakby pozaziemskim doznaniem, albo nie wiem, jak to ująć. To jest coś bardzo ważnego. To nie jest tylko samo spółkowanie. Nie o to tutaj u ciebie chodzi. To jest zbyt ważne dla ciebie, żeby po prostu Traktować to jak zabawę. I myślę, że y, dzięki temu nie przyciągasz do siebie mężczyzn, którzy chcieliby się tylko pobawić, którzy by cię wykorzystali, bo tutaj nawet nie ma u ciebie takiej energii, że ty byś chciała nawet z nimi flirtować. No dobrze. Dziękuję.